To jest idea. Święta nienawiść. Święta nienawiść. Jest taka pieśń. Święta nienawiść w obronie ojczyzny. Czują cię tylko umysły prawdziwe. Dla ciebie zjadłe smakują trucizny. Dla ciebie więzy pęta niezlżywe. Kształcisz kalectwo przez chwalebne blizny. Nie pamiętam, coś tam było. Byle cię tylko wspomóc, byle wspierać. Nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać. Nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać. Ja wiem, tam jest inny tekst. Tam jest tekst Święta miłości kochanej ojczyzny. Ja zamieniłem święta nienawiść w obronie ojczyzny. Taki czas. Bo przed nami wróg, przeciwnik, podły, podły, podły zdradziecki, chory, chory. Kiedy będziemy tworzyć prawo, kiedy będziemy ustanawiać kodeksy karne, kiedy rzeczywistość będzie nasza, będziemy jak chirurg, który wytnie to, co nowotworowe i złośliwe, aby ciało zdrowe, piękne, prawdziwe zagoiło się, odbudowało się. O jedno was błagam. Nigdy, przenigdy nie dopuśćcie narracji przeciwnika do swojego umysłu. Nie dajcie się przekonać. Nie słuchajcie dowodów naukowych, argumentów psychologów, socjologów. Oni wszyscy kłamią. Oni kłamią za pieniądze.
To są złoczyńcy. Czynią zło. To są złoczyńcy. I ci wszyscy, którzy dzisiaj na Polaków, na nas narodowców, na nacjonalistów, na rolników, na robotników, na polskich inteligentów, prawdziwych Polaków, nie polskojęzycznych, patrzą z obrzydzeniem. Nie mogą się powstrzymać, żeby ich na każdym kroku nie sposponować i nie przećwiczyć na nich swojej siły. Oni nie mogą się czuć pewni jutra. Oni nie mogą zasypiać spokojnie. Oni nie mogą się budzić bez strachu. Oni się muszą zamknąć w swoich twierdzach, otoczeni przez swoich policjantów, przez swoich prokuratorów i drżeć o swoje życie. I drżeć o majątek, który ukradli. I widzieć oczami wyobraźni, że tam, we mgle, tam, pod osłoną nocy, stoimy my i czekamy na ich błąd. Czekamy na ich błąd. Nie jesteśmy politykami. Nie chodzimy na kompromisy. Jesteśmy polskimi narodowcami. Polski interes narodowy jest interesem naszych dzieci, naszych wnuków i interesem naszej starości. Święty nienawiść, święta nienawiść, niech was nie opuszcza. Nie bójcie się. To nie jest grzech. Pan Bóg ją nam dał. Bóg, Stwórca ją nam dał. Jest oznaką zdrowia i normalności. Tylko konsekwencja prawna. Tylko żal przed na przykład spędzeniem resztki życia w jakimś kryminale powstrzymuje mnie od kilku spektakularnych, pięknych rzeczy. Ale tu już jest po wszystkim. Wyroki zapadły.
Tylko czekamy na dogodny moment. Kamraci, kamraci, kamratki. To nie zabiera nam ani naszej radości życia, ani naszej pogody, ani naszego dowcipu, ani nie psuje atmosfery między nami. Nie psuje atmosfery w naszych rodzinach. To jest zdrowie. To jest tętniąca w żyłach krew. Oznaka naszego zdrowia. Żadnych wątpliwości. Dlatego szukamy w otchłaniach historii potwierdzenia, że mamy rację. Znajdujemy je w wydarzeniach historycznych, znajdujemy je w pieśniach. Za jedną taką pieśń pewien prokurator próbował mnie skarżyć. Za pieśń Hej strzelcy wraz. Za zwrot o ojców grób, bagnetów wyostrz stal. Gdy stanie wróg, swój sztucer bierz na oko, spokojnie mierz i w łeb lub w serce pal. To tekst naszych dziadów. I dalej dziady nasze napisały i śpiewały. Hej trąb, hej trąb, strzelecką trąbką w dal, a kłuj, a rąb i w łeb lub w serce pal. Ludzie, przecież to nie byli wariaci. To byli giganci. Chciało im się żyć. Odrzucali chorobę, zło, patologię. Stali po stronie piękna, dobra i prawdy. Hipnotyzuje nas tymi określeniami. My miłość, tolerancję, wybaczanie możemy mieć tylko do siebie, wzajemnie. Dla nich w naszych sercach nie ma tych uczuć. O ojców grób, bagnetów wyostrz stal. W ciało wroga, w jego duszę, w jego istotę. Po samą rękojeść. Po samą rękojeść. I zgodnie z zasadą przekręcić dwa razy.
Jestem dumnym Polakiem, polskie mam obowiązki. Siłę daje mi naród, wiedzę historia Polski. Swój czy obcy nikczemnik już nie będzie mną gardził. Powstajemy dziś z kolan, zjednoczeni hardzi. Na salonach elity boją się własnych marzeń. My odwagę i mądrość wzniesiem ponad ołtarze. Dosyć naszej bierności, świętowania dni klęski. Bóg, ojczyzna i honor wiodą nas ku zwycięstwu. Jestem Polakiem, więc mam obowiązki polskie. I każdy Moskal, każdy Prusak już to wie. Naród się zbudził, stanął karnie niczym wojsko. Jestem Polakiem, I'm Polish, je suis Polonais. Nie rzucim ziemi, gdzie wciąż słychać mowę swojską. Ojczyzny, która wzrosła z naszej krwi i łez. Historię swoją będziem pisać znów po polsku. Jestem Polakiem, I'm Polish, je suis Polonais. Jestem Polakiem, I'm Polish, je suis Polonais. Pseudointeligencja, co swój kraj zaprzedaje, ci esteci bez smaku, patrioci na wynajem, kosmopolici butni i bezwstydni frustraci. Naród właśnie was przejrzał i z nawiązką odpłaci. Ten, kto kocha prawdziwie, umie też nienawidzić. Marazm swój przezwycięży, wiarołomstwem się brzydzi. Wołam dziś do pokoleń, usłysz moje orędzie. Nie pytaj, jaka Polska, lecz czy w ogóle będzie. Jestem Polakiem, więc mam obowiązki polskie. I każdy Moskal, każdy Prusak już to wie. Naród się zbudził, stanął karnie niczym wojsko. Jestem Polakiem, I'm Polish, je suis Polonais. Nie rzucim ziemi, gdzie wciąż słychać mowę swojską. Ojczyzny, która wzrosła z naszej krwi i łez. Historię swoją będziem pisać znów po polsku. Jestem Polakiem, I'm Polish, je suis Polonais. Historię swoją będziem pisać znów po polsku. Jestem Polakiem, I'm Polish, je suis Polonais. Jestem Polakiem, I'm Polish, je suis Polonais. Jestem Polakiem, I'm Polish, je suis Polonais.